Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w GeoGuessrowych duelach. Pomysł na dziś jest taki, że będę grać agresywnie i będziemy grać no move. Spróbuję zgadywać jako pierwszy, na razie mam 17% tego, chciałbym przynajmniej do 33 powiedzmy to podciągnąć. Dobra, no tu jest jakaś Azja, od razu widzimy, jaki jest alfabet. Chwilkę, jedziemy po prawej stronie, czy to będą Filipiny? Jakiś taki dziwny język. Czy on tutaj wyprzedza? Castilla Municipal Police Station. No, Castilla, no to chyba jest na Filipinach taki język. Ale wszystkie są... Nie, dobra, po prawej jedziemy, to będą Filipiny. Gramy agresywnie, niech się mapa wczyta, powiedzmy gdzieś tutaj i lecimy. Bo w Filipinach chyba używają właśnie tego hiszpańskiego. Ja muszę zerknąć na mapę jakby języków na Filipinach. Tak, i byliśmy w Filipinach. On pewnie zobaczył to Castilla i dlatego się nie zorientował. Gramy w ogóle z Polakiem. Tak już się tak <laughs> nastawiłem bojowo, że nawet nie zobaczyłem, z kim gramy. Okej, kolejne miejsce, jedziemy znowu po Nie, chwila. Po której? Po lewej stronie ulicy jedziemy. Co tutaj mamy? Creative Edition, coś tam. Tutaj coś będzie? Dasha Kariaki. Dobra, jesteśmy raczej w... Chwilka. To będzie jakaś Indonezja w takim razie? Wydaje mi się, że tak. Po lewej stronie. Dobra, damy, że to będzie Indonezja gdzieś tutaj powiedzmy, na tej Sumatrze. I rzeczywiście, bardzo dobry guess. Tak, ja muszę grać agresywnie częściej. Trzecie miejsce. Oj, co to za flaga? Chwila, to są Włochy? Ale tutaj nie widać po jednej stronie. Nie, nie, to są Węgry, dobra, to jest flaga Węgier. Pomyślałem o tym, że to by mogła być flaga Włoch, ale tak jakby pod innym kątem. No i czy to będzie Budapeszt? Nie jestem pewien. Czy pod takim kątem idzie rzeka w Budapeszcie? Tutaj nie będę akurat grać mega agresywnie w tej rundzie, bo... No nie, wydaje mi się, że to będzie to na przykład gdzieś na południu. Bardzo szeroka rzeka, nie wiem, gdzie to by jeszcze mogło być. No, któreś z tych miast niby, ale wydaje mi się, że to będzie Budapeszt. Poza tym ten język jest tutaj kompletnie nie do pomylenia. Nie, dobra, to nie był Budapeszt, to nie była aż tak szeroka rzeka. O kurczę, a wyglądała bardzo szeroko. No ciekawe. Ja coś tak sądziłem, że te budynki wyglądają jednak troszeczkę zbyt biednie na Budapeszt. Okej, tutaj mamy... Nie, to nie jest Ghana. Słupki mamy takie chyba francuskie. Chwilka. Jedziemy po prawej stronie. Czy to nie będzie Senegal w takim razie? Myślę, że mógłby to być Senegal. Te francuskie słupki mi się kojarzą tak, że właśnie gdyby dziecko miało narysować słupek na jakimś swoim obrazku, taki przydrożny, czy tam pachołek. Ostatnio się zorientowałem, że to też się tak nazywa, to by właśnie taki pachołek narysowało. Dobra, i agresywna gra nam popłaciła, dlatego że wygrywamy pierwszy pojedynek w czwartej rundzie. Lecimy do kolejnej gry, gramy z Argentyńczykiem. Chyba nigdy jeszcze nie grałem z Argentyńczykiem, ale trudno tutaj będzie, bo on ma 5 win streak i 62% zgadywania jako pierwszy. Tam mamy chyba coś po arabsku napisane, tak mi się wydaje. Czy jest czarne auto? Jest czarne auto. Zatem będziemy gdzieś w Jordanii. Nie będę szukać gdzie, liczę, że on tego nie wie. No i niestety wiedział, ale ja na szczęście byłem bliżej. Troszeczkę zadajemy obrażeń, no ale to jeszcze nic. Następne miejsce jakaś Nie, to nie będzie Polska. Takie słupy nie będą w Polsce. Tam z tyłu widać i one chyba są niemieckie słupki. Ale wydaje mi się, że to będzie jakieś kraje bałtyckie, bo one mają takie słupki podobne do tych niemieckich. Nie wiem, czy to będzie Litwa, Łotwa, Estonia. Tam jest ta plakietka. Oj, on pierwszy zgaduje. Nie, no już widzę, że podjął moje wyzwanie takiego grania agresywnie. Wydaje mi się, że to nie będzie Estonia. Ja bym powiedział, że to Litwa, ewentualnie Łotwa. Dam na północną Litwę, powiedzmy gdzieś tu. I tak, dokładnie. No myślę, że to, po czym on mógł się zorientować, że to nie jest Polska, są te słupki, bo chyba te polskie słupki są bardzo takie unikatowe. Okej, to miejsce to jest takie właśnie w stylu Turcja, Meksyk, że ja zawsze to mieszam. Planta Nueva California. Okej, Nueva California. Chwilka. Baja California. Nie, to ja nie wiem. No to gdzieś tutaj będziemy w takim razie, ale ja nie wiem, skoro Nueva California, Planta Nueva California, czy może jest taki region, który się nazywa jakaś Nueva California? No, skoro jest po hiszpańsku, to ja chyba jednak tutaj gdzieś strzelę, że w te rejony. Uuu! <laughs> Okej, ale on tak samo został nabrany. Nie spojrzeliśmy na słońce w ogóle. No. No ale to ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy ten region rzeczywiście się nazywa jakoś Nueva California, czy coś takiego? Prohibido Tibar Basura. Czarne to jest Argentyna chyba właśnie. Chwila, zobaczę, czy... No bo tutaj jest czarna kropka, ale na innych nie ma czarnej kropki. Kurczę, nie widzę. Tutaj... No tak nie za bardzo. Nie, dobra, są te czarne kropki. Chwila, to muszę szybko zgadywać, żeby on nie miał czasu zgadnąć. Gdzieś tutaj powiedzmy. Nawet nie wiem, czy to jest dobry gest nieprzemyślany, ale gdziekolwiek w Argentynę, żeby on nie miał czasu. O nie, i to był Meksyk. Ja nie mogę grać. Dobra, muszę patrzeć na słońce zawsze. Bo już druga runda. Uniknąłbym tego, gdybym na słońce spojrzał. A tam jednak nie wszystkie auta miały tą kropkę. To na pierwszy rzut oka pomyślałem, że Wielka Brytania, ale raczej troszeczkę biednie. No i tak teraz myślę, takie czarne chyba tego nie ma w Czechach. Bardziej myślę, że jakaś Bułgaria, coś takiego. Nie, i Irlandia. A nie, dobra, to w ogóle była Wielka Brytania. No kurczę, przegrywamy niestety. Te dwie rundy ze słońcem jednak totalnie nie jestem z siebie dumny, niestety. Lecimy dalej i gramy teraz z Hiszpanem, on też jest dosyć agresywny. No i tutaj pomyślałem o Stanach Zjednoczonych na samym początku. Chwila, takie znaki one są w Stanach, a nie w Kanadzie. Wydaje mi się, że w Kanadzie ten znak wygląda inaczej. Mackenzie River coś tam. No kurczę, to mi się kojarzy z tymi górami, co są gdzieś tutaj mniej więcej, tak strzelę. Może znowu to będzie ten przypadek, że zbyt często strzelam w zachodnią część, ale nie, bardzo dobrze, tak, dobrze mi się kojarzyło z tymi górami. Okej, dalej mamy farmę wiatrakową, czy jak to tam się nazywa? Farmę wiatrową, tak? I co to będzie? No takie wiatraki od razu się z Niemcami jakoś kojarzą, że tam jest ich ponadprzeciętnie dużo, ale raczej to nie będą Niemcy. Jedziemy po stronie, chwilę, jak są znaki. Po lewej stronie jedziemy.
Okej, no to co, Wielka Brytania po prostu? Wydaje mi się, że tak, będziemy agresywni. Tak zrobimy. Zazwyczaj ten brytyjski klimat jest taki troszeczkę bardziej surowy, a tu jest całkiem przytulnie. Nie, i to była Irlandia. Okej, no ale i tak zadajemy sporo obrażeń. Bardzo słusznie ktoś z was mi ostatnio zwrócił uwagę, że jak nie widzę żadnych aut, to mogę też patrzeć na znaki. Ja o tym często zapominam, że też można patrzeć na znaki i po tym jakby stwierdzić, jaka jest, po której stronie jedziemy. Dobra, no to będzie Brazylia, tak na pierwszy rzut oka wygląda. Nie wiem, gdzie to będzie, jakoś tutaj dam. Oj, chwila, ale takie... Nie, już pomyślałem, że to jest to eukaliptusowe australijskie drzewo. No ale nie, tam byśmy jechali po drugiej stronie, więc to będzie zdecydowanie Brazylia. I rzeczywiście byliśmy w Brazylii, on strzelił w Kenię. Nie, naprawdę, myślę, że to jest jeszcze ten mój poziom elo jest taki, że muszę tutaj strzelać szybko i liczyć po prostu, że przeciwnik nie będzie miał czasu. L, S Claudia, S Zambuco, Este Lugar. Dobra, no mamy tutaj język hiszpański, a nie portugalski. Słońce jest, kurczę, chyba na... No tak trudno stwierdzić, może bardziej na południu. O, piesek sobie leży. Jaki ładny piesek. <laughs> Okej, ale to jest trudne. No słońce na południu to co, może jakoś będziemy na południu Meksyku? Nie wiem, naprawdę. Aż wydaje mi się, że Kolumbia to też by mogła być. Nie, dobra, ładny gest, bardzo ładny gest. Tak, on strzelił w Gwatemalę, ale tam jest jednak to inne auto. No i to wygląda jak Dania po prostu. Co tutaj za ptaszki latają? Czy to jeżyki? Nie, jakieś mewy tutaj są albo rybitwy. Tego się nie doczytam niestety. O, i ulica. Kurczę, wydaje mi się, znaczy wiem, że na końcu Tie jest napisane w Finlandii, ale czy w Finlandii jest tak dużo tych czerwonych domków? No, coś mi mówi, że to by mogła być Finlandia. Chwila, mamy tutaj żółte wypełnienie tego znaku, a żółte wypełnienie jest na pewno w Szwecji i chyba w Norwegii, albo właśnie w Finlandii. W Szwecji jest na 100%. Czy tu jest napisane Tie? Możliwe, żeby było, ale nie. Dobra, ja dam w Szwecji jakoś tak tutaj. Tak, i co to było? Nie, to była Finlandia, ale ta taka szwedzkojęzyczna część chyba. I wygrywamy, fantastycznie. Kolejny pojedynek mamy z Niemcem, niestety agresywnym Niemcem i takim, który ma aż 8 z rzędu wygranych. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. No i zaczynamy w jakiejś... Oj, kurczę, to jest chyba Europa, nie? Mamy na południu słońce. Wydaje mi się, że to właśnie Niemcy by mogły być. Tam jakieś takie góry z tyłu? Nie, nie wiem naprawdę, co by to było. Jakieś południe Niemiec mi się wydaje. Nie, i to były Węgry. No dobra, to był taki krajobraz, że jestem w stanie uwierzyć, że to było cokolwiek w środkowej Europie. Tam widzieliśmy już jakieś takie Karpaty, albo przynajmniej część. Po lewej stronie jedziemy, słońce mamy, chwilka, na północy i takie góry wyglądają jak te w Lesotho. Czy mamy żółte skraje dróg? Tak, więc będziemy gdzieś w tej części, powiedzmy RPA. No ale to jest taka droga, że ja spokojnie bym mógł pomyśleć, gdybym nie wiedział o tych górach i słońcu, on identycznie strzelił. Spokojnie mógłbym pomyśleć, że to jest jakaś Ameryka, bo często się filmy nagrywa, jakieś takie Breaking Bad czy coś innego właśnie w takim krajobrazie.
Okej, no tutaj jedziemy po stronie lewej. Jakiś taki tuk-tuk dziwny. Oj, oj, oj. Ja się piłem kawę, on mi nie dał czasu. Po lewej stronie słońce mamy na... Co? Chwilka. Nie wiem, co to jest, nie wiem, co to jest. Gdzieś tutaj. Nawet nie zdążyłem dobrze strzelić. Nie, dobra, Sri Lanka. Tak, za mało czasu, żeby się czemukolwiek przyjrzeć, ale i tak poszło całkiem okej. Rzeczywiście tam chyba było coś z tymi rejestracjami na Sri Lance. Okej, no to jest taki bardzo turecko-grecki, mi się wydaje, krajobraz. To mi się kojarzy, jak są takie części Turcji, że tam jest taki prawie już wymarły język, gdzie się ludzie porozumiewają gwizdami. Że tam kilkaset osób mówi tym językiem już tylko, a kiedyś to było dużo więcej. I oni się porozumiewają gwizdami, mają takie bardzo jakby rozbudowany ten system tych gwizdów, żeby po prostu było to słychać z bardzo dużych odległości. No i to kojarzy mi się, jak oglądałem taki film dokumentalny krótki o tym języku, to właśnie wyglądało to bardzo podobnie. No dobra, on strzelił, w takim razie weźmiemy sobie właśnie jakąś tutaj tą część Turcji, powiedzmy. I nie, to była Chorwacja w ogóle. No dobra, może jakieś niedokończone domy tam były i mogłem zobaczyć. No ale on pomyślał podobnie, ja też bym był w stanie strzelić w tę część Grecji. Dobra, ale miałem grać agresywnie. To jest, gdzie jest słońce na północy, jesteśmy na południu. No i wydaje mi się, że jechalibyśmy po lewej stronie. Damy sobie RPA gdzieś, nie wiem dokładnie, gdzie to będzie. Wątpię, że coś innego niż RPA by to... Uuu, nie, dobra, wmówiłem sobie z tą lewą stroną, niestety. No szkoda. To było tuż na granicy w sumie. Okej, dalej mamy Rosję. Zdecydowanie to jest Rosja. Tak, mamy takie rosyjskie słupki. Chwila, takie auto często jest w Kazachstanie, ale czy to mógłby być Kazachstan? Czy będzie jakiś język? Tam jest coś tam Nie no dobra, skoro jest takie auto, to ja będę strzelać w Kazachstan w takim razie. Dam jakieś tutaj powiedzmy i zobaczymy. Tak, i rzeczywiście to był Kazachstan. No ale nie idzie dobrze, nie idzie dobrze na razie. No to jest Australia oczywiście. Tak, damy w Australię. Nie wiem, on na pewno będzie to wiedział. Dam tutaj, po prostu uniknę jakichś większych problemów tutaj. To jest najbardziej typowe australijskie miejsce, jakie mogło być praktycznie. No i niestety przegrywamy. No rzeczywiście trochę za bardzo na skraj jeden strzeliłem. I ostatni pojedynek, gramy znowu z Niemcem, to chyba trzeci Niemiec dzisiaj? Nie mam pojęcia już który. Też jest bardziej agresywny ode mnie, ale widzę, że już mam 25% zgadnięcia jako pierwszy. Mamy słońce, chwilka. Tutaj jest Kulikup, coś takiego. To co by to było? Nie no, wydaje mi się, że to by było RPA. Tak, strzelamy w RPA, gramy agresywnie. No te nazwy są takie jakieś... Nie wiem, równie dobrze to by mogła być jakaś taka suchsza część Australii, właśnie. No, ale on też pomyślał o RPA. No jednak ta nazwa, taka Kulikup, mi brzmiała tak afrykańsko. No to wygląda dosyć podobnie, to samo, tylko że bardziej mokre, ale jakoś mam tutaj taki nieopisany vibe Francji.
Czekajcie, na północy jest słońce? Co? Okej, <laughs> czyli mój vibe Francji totalnie legł w gruzach. No ale nie, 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 dobra, to jest Australia, też australijskie słupki. Nie wiem, dlaczego tutaj pomyślałem o Francji, no ale tak. No dobra, dajemy gdzieś w Australię. Dam może gdzieś tutaj pod Adelaide, tam gdzie gość dał, jak wygrał ze mną w poprzedniej gierce. No i niestety <laughs> mogłem dać teraz pod Canberrę i by było lepiej. Okej, tutaj mamy jakąś Europę, coś tu będzie napisanego. Vigaz Wesz, to są chyba Węgry. To będą Węgry. Damy gdzieś w sam środek Węgier, może on nie będzie wiedział. No, mieliśmy 2 razy 3 chyba. Już widzieliśmy, więc to będzie to. Do tego te słupy są, no tak, to na 100% będą Węgry. No i kurczę, akurat się tak trafiły na skraju te Węgry. Szkoda, szkoda, bo trochę punktów by tutaj można było zrobić. Dobra, tutaj jedziemy po stronie raczej prawej. Gdzie jest słońce, słońce, słońce? Słońce jest na południu raczej bardziej. Nie, to jakiś dziwny Meksyk czy coś takiego? Nie wiem. O nie, tam był... Czy to był kolumbijski krzyż? Tak, to był kolumbijski krzyż. Kurczę, no, że tego nie zobaczyłem. 2 sekundy i bym dosłownie już to zgadł. I też te blachy, no nie zwróciłem uwagi, jakoś się skupiłem na innych rzeczach. Dobra, dalej mamy Chorwacja. Łatwa sprawa. Na rozwoj turizmu na Rubnim Dulewima Nation Park Krka. Krka jakaś taka jest. Nazwa miejscowości Krka. Nacionalno Parka Krka. Park National, szukamy parku Krka. No nie widać za bardzo tych parków narodowych. Tu jest jakiś park. Czy jest taka miejscowość? Krk? Tu jest Krk. Nie, dobra, to wydaje mi się, że to będzie gdzieś bardzo blisko. No nie, kurde. Czy ja coś źle przeczytałem? Czy tam było coś innego? Nie wiem, nie wiem. Okej, tutaj mamy Dern Kesmiskas. O, to brzmi dosyć litewsko-łotewsko. Tak mi się wydaje. Jakby Litwa to była. Takie dosyć bujne lasy. Gdzie mogły być? Tutaj widać takie bujne lasy dosyć na mapie. Damy sobie niedaleko Wilna. No i nie, akurat z drugiej strony. Kurczę, jakoś nie mam farta dzisiaj do strzelania. Jak strzelam losowo w kraj, to akurat jest po drugiej stronie zawsze ten pin. No i tutaj jesteśmy raczej w RPA, tak? Nie pamiętam, czy RPA ma ten biały tutaj samochód. Wydaje mi się, że mogłoby mieć. Nie, kurczę, tyle wychodzi z mojej gry agresywnej. No <laughs> ja muszę jednak mieć chwilę, żeby się zastanowić. No nie, to będzie raczej RPA. No i nie, Botswana to była jednak. Oj, kurczę. No nie, przegrywamy, niestety, ale było kilka dobrych guessów i z tej pierwszej gierki zdecydowanie jestem zadowolony. Z pierwszej czy drugiej, która tak dobrze poszła. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam na live'y w każdy piątek o 19, gdzie też będziecie mnie mogli uczyć, jak grać lepiej w GeoGuessera w jakichś innych krajach niż Polska. I widzimy się w duelach za tydzień w poniedziałek o 18, jak zawsze. Dzięki i cześć.